Cześć, witajcie widzowie, z tej strony Leon. Dzisiaj gram z moim kolegą Karolem. Mam nadzieję, że go słyszycie, a jak nie, to w ustawieniach tam coś zmieniam. Dzisiaj to będzie odcinek w Evade'zie, pierwszy mój odcinek. Możliwe, że będzie więcej, jak będziecie chcieli. Subskrybujcie kanał z lajkiem i dzwoneczkiem. No i co, zaczynamy. W tym odcinku chciałem wam pokazać, jak szybko wbijać expa. Zobaczcie, jak dołączacie do Evade'a, to macie tutaj wasze rzeczy w EQ. Możecie zagrać i macie Other Mods. No to wchodzicie w to. I tu macie jakieś dziwne rzeczy. Bez Nikon Xbotów, bez czatu. No i tu są jakieś coś takiego innego. A najbardziej nas interesuje to casual, infinite respawns, no revives i 4 minuty timer. No i co, wchodzimy sobie w to. Jak w to weszliśmy, to pojawia nam się inna mapa. Wtedy wchodzimy w play i w tej mapie można grać ile chcesz. Masz ilekroć żyć, w ogóle wszystko. Po prostu jak jakiś Nikon Xbot lub Evade was zabije, możecie się zrespawnować. Polecam wszystkim, którzy zaczynają. No akurat się słaba mapa tepnęła. Jak chcecie zobaczyć, to popatrzcie. Dropi. No i muszą mnie tylko zabić. Zabił mnie. You died jest od razu. Musicie kliknąć cokolwiek. No i już was od razu zrespawniło. Właśnie tak wygląda ten tryb. Jest on naprawdę fajny. Ja właśnie z moim kolegą go sobie stosuję. Nie zawsze, ale po prostu czasami jak chcemy pozbierać te prezenty na event, to sobie stosujemy, tylko słaba mapa się dropnęła. No i w sumie to był taki krótki filmik, więc w tym filmie to by było już na tyle. Doczekajcie się więcej, subskrybujcie kanał z lajkiem, dzwoneczkiem, no i co? Bajo, bajo.